Kto jest odpowiedzialny za pozafinansową motywację pracowników? Dzisiaj porozmawiamy o tym, kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za pozafinansową motywację pracownika. To pytanie, które warto zadać, bo odpowiedź nie jest taka jednoznaczna. Motywacja to nie tylko kwestia wynagrodzenia, to coś głębszego, co ma ogromny wpływ na zaangażowanie i efektywność ludzi w organizacji. Kiedy rozmawiamy o motywacji, myślimy o tym, co sprawia, że pracownicy są zaangażowani, chętni do działania i dążą do osiągania celów. Ale nie chodzi tu tylko o pieniądze. To, co naprawdę napędza człowieka do działania, jest dużo bardziej złożone. Więc kto za to odpowiada? Odpowiedź nie jest oczywista, ale jest jasna. Zarówno menadżer, jak i pracownik. To współpraca między nimi tworzy tą atmosferę, która sprzyja motywacji. Kiedy my mówimy o menadżerach, ich zadaniem jest stworzenie warunków, w których pracownik może się rozwijać i czuć się wartościowy, ale to nie wszystko. Chodzi również o to, żeby menadżer w naturalny sposób dbał o relacje z zespołem. Takie podejście nie jest tylko kwestią zadania do wykonania, ale fundamentem budowania zaufania. Menadżer ma bardzo ważną rolę. To on musi stworzyć atmosferę, w której pracownicy czują, że ich wysiłek jest dostrzegany. Mówię tu o docenianiu ich pracy, o regularnym feedbacku, o dawaniu szans na rozwój, o pokazaniu, że to, co robią, ma znaczenie. To właśnie menadżer daje przestrzeń na to, by pracownik mógł się rozwijać, zdobywać nowe umiejętności, realizować własne cele zawodowe. I tutaj kluczową kwestią jest transparentność. Pracownik musi wiedzieć, co może zyskać, jakie są oczekiwania i jak może dążyć do sukcesu. To, w jaki sposób menadżer komunikuje te wartości, jest podstawą do stworzenia efektywnej motywacji. Ale z drugiej strony pracownik też ma swoje zadania do wykonania. Motywacja nie jest czymś, co można dawać tak na siłę. To nie jest tak, że menadżer może po prostu zmusić pracownika do motywacji. Kluczem jest aktywność i zaangażowanie samego pracownika. Pracownik musi wiedzieć, czego chce, co chciałby osiągnąć i jak chce się rozwijać. To nie może być jednostronny proces. Musi być jasna komunikacja z obu stron. Jeśli pracownik nie wie, czego potrzebuje, to nawet najlepszy menadżer nie będzie w stanie często dostarczyć mu odpowiednich narzędzi. Z kolei jeśli menadżer nie stworzy przestrzeni do tego, by pracownik mógł się wyrażać i rozwijać, motywacja będzie tylko iluzją. Zatem w tym układzie chodzi o wzajemną odpowiedzialność. Menadżer daje wsparcie, narzędzia i przestrzeń do rozwoju, ale pracownik też musi wiedzieć, co chce i być gotów do podjęcia działań. Ostatecznie to w rękach obu stron leży klucz do motywacji, która nie będzie zależna tylko od zewnętrznych bodźców, ale od zdrowej, wzajemnej współpracy. I to, co jest najważniejsze, gdy menadżer i pracownik wspólnie budują relację opartą na zaufaniu i komunikacji, motywacja staje się procesem naturalnym. To nie jest coś, co dzieje się raz na jakiś czas. To proces, który rozwija się i ewoluuje w miarę jak zespół rośnie i się zmienia. Dobre zarządzanie motywacją to nie tylko kwestia przyznawania premii czy bonusów. To codzienna praca nad relacjami, nad budowaniem atmosfery, w której każdy członek zespołu ma poczucie, że ma wpływ na swoją przyszłość zawodową. A więc kto odpowiada za pozafinansową motywację? To wspólna odpowiedzialność, ale to efektywna komunikacja i zaangażowanie obu stron sprawiają, że motywacja staje się prawdziwą siłą napędową w organizacji. Bez tego zaangażowania ze strony menadżera i pracownika cała motywacja będzie tylko powierzchowna. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnej pigułce wiedzy.